Mniej więcej dwa lata temu Komisja Europejska opublikowała taki, taką ideę założenia polityki gospodarki o obiegu zamkniętym, to tak ładnie zostało nazwane. U źródeł tego leżało przekonanie, że marnujemy strasznie dużo surowców, które można wykorzystać ponownie w różny sposób. W związku z powyższym, że zasoby surowcowe świata są ograniczone i konkretne, kiedyś to się może skończyć, będą problemy z uzupełnieniem tych. Te sygnały o tym, że ropy skoń-, ropa nam się skończy za czterdzieści bądź sześćdziesiąt lat, gaz mniej więcej za tyle samo, docierały już dawno. Oczywiście po drodze się pojawiały nowe odkrycia, gdzieś tam te terminy zost-, były przesuwane wielokrotnie, no ale powiedzmy, y, mamy świadomość, że, że, że z paliwami ciekłymi, gazowymi może być problem w przyszłości. Z węglem trochę mniejszy. Ale zaczęły się pojawiać również publikacje mówiące o tym, że może braknąć również pewnych metali, fosforu. Fosforu w świecie jest na pół, na sto pięćdziesiąt lat według obliczeń. osiemdziesiąt procent tego, tych złóż, y, jest na terenie Maroka i to jest niekomfortowa sytuacja, y, dla całego świata, bo brak fosforu to jest brak nawozów. Brak nawozów to mniejsze plony, czyli kłopoty z wyżywieniem ludności. Stąd tego typu poszukiwania, y, rozwiązań. I stąd się wzięła ta cała idea. To, co się pojawiło te dwa lata temu, mocno wystraszyło i można powiedzieć było, y, raczej przejawem ambicji polityków niż realnych możliwości. Były tam hasła dosyć szczegółowe, można powiedzieć, y, podające wymagane na przykład poziomy odzysku aluminium z odpadów, przy czym y, zostało to oprotestowane przez huty aluminium, które stwierdziły, że ten pro-, procent odzysku jest technicznie niemożliwy. Stąd pojawiła się w grudniu, drugiego, dokładnie drugiego grudnia dwa tysiące piętnastego, tak zwana wersja druga tego pakietu, który jest, niektórzy uważają, że znacznie, ła-, znaczy w ogóle jest w moim przekonaniu znacznie łagodniejszy, ale niektórzy uważają, że jest za mało ambitny. No ale tu nie chodzi o ambicje, tu chodzi o realia. Ambitni możemy być, tylko jak coś jest niemożliwe fizycznie, to się po prostu tego nie przeskoczy.